E, siema, z tej strony Kacper jeden dziewięć osiem dwa dwa i jak zawsze bigbenjoł. E, Kacper będzie mało mówił, bo on coś ma tam z mikrem, no ale ja postaram, e, postaram się nad tym popracować i ja będę po prostu mówił za niego. I będą małe cięcia, jak <laughs> zawsze w, w każdym odcinku. E, no i cóż, to do roboty, nie? No. Dobra. Już? E, e, my gadamy razem na Skype'ie i wy go po, po prostu nie słyszycie, nie wiemy czemu, ale na tym popracujemy. E, I myślę tak za dwa, trzy odcinki będzie go słychać. No i cóż, wbijasz już na, yy, na ten serwer? Ach. No jo. Zresztą racja. Nie, no dobra, nie będę każdego słowa po tobie powtarzał. Dobra, no to tak. <laughs> No jaki ty jesteś. <laughs> E, dobra. E, my budujemy... Kacper. Chodź tu na chwilę. Do mnie. Kurde. Dobra, idziesz? Kacper. E, buduj takie mi mury, tak jak ja mam, wiesz jak. Kuba, co? Tak, tak samo jak ten kształt. Dobra, to ja sam buduję, a ty może pójdziesz nam coś ten porobić. Coś tam nam... Nie, wieżyczki ja se zrobię. trzydzieści cztery, dobra, to już rób po trzy poziomy, wiesz o co chodzi. Tak, skrzynię możesz i postawić mi ją już w zamku możesz. Czekaj.
Jaka woda.
Z W.
No, jestem, babcia mi weszła do pokoju. Sorry. Yy, będą, będą takie... Mm, ben, właśnie. Yy, babcia do mnie wchodzi, yy, przed chwilą weszła do pokoju i będzie tu sobie włączy swój komputer, także jeśli będzie ją słuchać, to sorry. Jaki problem? No bo tu nie ma być kaktusów, tu będzie przejście dla nas, oni będą tak robić, my skaczemy i strzelamy do nich. Tylko tak ma być. Kaktusy tylko na trzy poziomy, o tak. Co? Dobra, rób takie po trzy poziomy. A jak myślisz, lubią nas widzę czy nie? Też tak przeczuwam. Fajnie by było, nie? Kasper mówi, żeby było fajnie. Gdybyście nas lubili. Ja, ja potwierdzam jego słowa. Kasper zamiast mówić będzie pisał na czacie, bo będziecie to widzieć, także... Ale pisz do mnie, nie? Żebym też wiedział, Kasper. No, dobra. Piszę ok, także jest wszystko ok. Tu się będzie kończył nasz zamek. Co ty piszesz? Mam nadzieję, że Kasper tylko żartował. Dobra. Czekaj, tu będzie tak.
Aha. Yy, no to jak on to kupi, to będziemy po prostu nagrywać po godzinie. Nie wiem, czy go teraz słyszeliście. No ale jak słyszeliście, to by było fajnie. Kacper, umiesz robić podłogi? Masz i rób taką podłogę, tak jak ja. Czemu tego nie bierzesz? Zobaczymy. Jak tak, to będzie po prostu... Ja? No, mogę ocenić się. To już jest chyba czwarty czy trzeci. Mhm, dobra. No to yy, ten, wysyłaj mi je. Na Skype'ie? A ty nagrywasz jeszcze nadal? Aha, dobra. Mhm. Buduj to, taką podłogę. Czekajcie, bo mi się to będzie robiło, piszę, że godzinę. No ale cóż, yy, będzie to się robiło piętnaście minut, bo... Yy, piętnaście minut, bo to tylko, wiecie, tak się pokazuje. To możemy zrobić częściej, chwilę poczekamy i najwyżej później do, yy, wrócimy. Aha, to w następnym odcinku już wam powiem, czy nagrywamy dalej odcinki, czy nie. Czy to jest ostateczny, czy będziemy jeszcze tam tak nagrywali. No ale zobaczymy, czy nas w ogóle będą lubiali, nie? A to ty nie możesz wrzucać filmów na YouTube? To jest łatwe. No właśnie. Kacper, jaka siara. A i y, ten... Co? Dobra. Mm. Wystąpili Kacper jeden dziewięć osiem dwa dwa i bigbenjoł. Siema. Narka. To